Hej, witam wszystkich, widzimy się znowu w Wielkim Rogu Afryki, czyli Etiopii, którą kontynuujemy. Może ten świat jest tak powalony, macie tu Turcję na przykład. Turcja dostała Ziemię Świętą. Ja chcę Jemen, ale to, co tu się odwala, to jest piękne i straszne zarazem. Te wszystkie republiki, to wszystko, co się dzieje. Tu Japonia w Władywostok sobie, nie wiem, kupiła, wzięła. Wait a second. Dobra, właśnie przed chwilą jeszcze naprawiałem rzeczy i widzę, że nie dokończyło się naprawianie rzeczy. I to miało iść do Japonii. Ja nie wiem, jak oni to zrobili. I to miało iść... Nie wiem, tylko rządu zreorganizowanego. O. Dobra, jest git i jest... A, Portugalia, zapomniałem, że te kolory zmieniała, dobra. To wyłączamy i chyba teraz Azja jest w miarę naprawiona, bo naprawdę ten border rozwalał system. Czy coś jeszcze miałem poprawić? Coś mi przycina. Ostatnio jakby gorzej mi chodzi OBS. Się widzę tak nagranie po prostu i nie wiem czemu. A to są te drugie Włochy, tu Włochów jest wszędzie dużo, ja nie wiem, o co kaman. Na streamku to pamiętacie, wrzuciłem też kompanię i tam parę innych rzeczy ogarnęliśmy, przetasowaliśmy tych ziomków naszych. Więc powinno być w porządku. A teraz nasza marynarka, <clears throat> no, powiedzmy, że jest git, bo zaczyna istnieć. <laughs> Ale tak, no zaraz powinniśmy ogarnąć trochę. Brak tradycji morskich, każdy minus 30. To jest to, okej. No i zakupimy trochę. Jeszcze raz pokaż mi to. Może starsze, ale działać będą. Ile czasu mamy? Nieskończoność, super. No bo wiecie, powinniśmy na dwóch frontach działać od razu wtedy. Ja wiem, że będzie przewalone. Fajnie było, jakby ta Kenia jednak padła. Czemu? Czemu zaczynacie ze mną zrywać pakty, a nie agresji, ja się pytam. Nie podoba mi się to. Chwila, co tu się odwaliło? Jaka komuna sudańska?
Jestem tak samo zdziwiony jak wy teraz. Komuna sudańska. To jest to, co jest popsute tutaj. Nie, to jest to, co przestało istnieć. Dobra. Dobra, niech kaputną tą Kenię i tyle. Dobra, trzeba polepszać sobie stosunki z innymi. No my nic nie wygenerowaliśmy, orety. Brytyjczycy to nie byliśmy my. My wcale nie żądaliśmy nic od was. Kurde, dajcie mi nawet uboty. Ktokolwiek. Wojnie domowej brak. Kilka. Co my tu mamy? Oczywiście, że pomóc w rozwoju. Uhuhu! Nice! Brytole, czekam na was. To ja sobie ziemię im roszczę. A, do Sudanu. Nie, zaraz do Egiptu. Dobra, to zmienia postać rzeczy. Dobra, to w takim razie, jak zaczynamy mieć flotę, zaczynamy być jakimś, że tak się zaśmieję, graczem na tym świecie. Tę flotę robić. Żebym mógł chociaż jeden statek robić, to jest ważne. Teraz tak, tu był tempo budowy szybsze. Limit wydajności produkcji to nie był przypadkiem o to.
Chyba tak. To wszystko jest byle co. Dużo możemy budować? Ale ja. Dobra, no to zacznijmy. Tempo budowy się przyda. Utrzymanie, wydajność produkcji. A, wtedy jest minus 5. Nie no, tempo budowy ważniejsze. Już te karabiny ogarniamy co i jak mniej więcej, więc nie jest tak źle. Nie wiem jak, ale musicie dopłynąć tutaj. Okej, dobra. Już wróciłem i teraz tak, flota zrobiona. Ja w ogóle zapomniałem o tym, żeby usunąć te konserwy. By je usunąć, to to trzeba zrobić i to powinienem już teraz robić. Dobra, to już jest po... To dokończmy to i potem. Są gotowi. Jeszcze i tak trzeba poczekać tak naprawdę tam 20 dni. Ja chyba 4 tam czy 2 były. I wybierzmy... Trochę szkoda, trochę się punktów zmarnuje, ale wybierzmy. Dobra, prawe. Po sile żywej będziemy przecież lecieć głównie. Tak, ci już nie mogą. Ile mamy pociągów w ogóle? Super, tyle, że nam starczy na Afrykę w końcu. Tutaj dużo nie potrzeba. Będzie można niedługo też samoloty zacząć robić. Tu od razu mogę stocznią kazać naprawiać wszystko. I to też się nada. Ja w ogóle samolotów nie ogarniam, więc ich nie będę tykać. Czołgi ogarniam i ja mogę robić. Ale nas to akurat na nic nie stać. Ach, no tak, możemy sobie wrzucić parę rzeczy. Dobra, usuwamy to.
To nam dało co? Decyzję. I ta trójka jest w sojuszu. Bebici, czemu ty nie podbiłeś jeszcze sobie? Czy ja nie ogarniam tych wojen, bo to się nagle pojawiło i nie wiem, czy ja powinienem oddać. Oddajmy Bebiciemu tę południową część Włoch, czy nie? Bo ja już nie ogarniam szczerze. A moim zdaniem to by miało sens nawet. Nie no, kurde, oddamy im mu chyba, no bo to jest bez sensu, ale to jeszcze może w następnym odcinku.
አሁን ጌታዬ።
Na razie to ja szukam możliwości ofensywy. A już mogę. Mogę. Nie mam ochotnie. Nie mam tych, ale okej. Miejmy nadzieję, że nikt nas nie zaatakuje. Ale na wszelki wypadek w sumie. To mogę tak na szybko. Teraz pomyślałem dopiero o tym, że na szybko mogę rozstawić tutaj ziomków. Oni mają 3-4 dywizje? 5 może? O, więcej trochę mogą mieć, jak sobie narobili. Czy wy wszyscy popłynęliście w to samo miejsce? Nie, ja nie wiem jak... Wciąż nie rozumiem, jak te statki pływają.
ትዕዛዝ።
Nie ogarniam.
አዳምጡ።
Dobra, ty stój. Teraz, żeby to dobrze ogarnąć.
ትዕዛዝ።
O, miło, ale nie podziękujemy na razie za kadłub. I jeszcze raz, trzeba przyjrzeć się... Tak, ty możesz robić to rób, bo ja potrzebuję więcej ewidentnie dywizji tam. To by się przydało, bo trzeba tą marynarkę robić. To się przyda na czołgi, broń to sobie potem klepniemy. Może porażka, a nie desant.
Kenia pada. Jak Finlandia padła tak szybko? Jak to się stało? Smutne. Nie wiem, co z tą Karelią i tak dalej, bo to wszystko powinno się wracać jakoś albo coś. W sensie odbijać powinni, nie wiem. O, Turcja kaput. To jest ciekawe. Ciekawe, jak to wpłynie też na inne rzeczy. I to Włosi. Włochom się udało, lol. Ale co to za brytyjska flaga mi tu powiewa? Ale Nairobi się ładnie broni, muszę przyznać. W ogóle jakie wy macie dywizje? Zwykłe? Jakie zwykłe? Lol. Ty, oni jeszcze Oni kociołek zrobili! Kenia Brytolom kociołek zrobiła. Jak do tego doszło? Nie wiem. No to się zbuntowało Brytolom w sumie. Chyba że to się zbuntowało Kenii. Taka możliwość. Trudno.
ትእዛዝ።
Dobra, zaraz będzie można wspomóc ich. Akurat co mogę zaznaczyć, że od razu czołg średni będziemy robili. Chociaż kurde, lekki też byłby dobry. Dobra, wiecie co? Zrobimy jeszcze to. Ja zacznę... Ja nie wiem, co oni tu odwalili, ale zacznę zaraz boostować po prostu wszystko, co możemy. I myślę, że wtedy będzie najlepiej. I tak samo ciebie po prostu wystawimy tutaj, żebyś dawał osłonę ogniową. Samolotów nie mamy i to strasznie boli. To bardzo boli. I bym chciał w sumie, żebyście... Mogę jakoś zmienić wam to? Bo bym w sumie chciał, żeby oni się tu, tu i tu zdesantowali.
Tym pływającym portem, jak już je robimy. O. Od nowa trzeba? Kurde, nie tego anulowałem jeszcze. Dobra, to temu też damy pływający port. Nie wiem, dajmy z tej strony, niech płynie ziom. Dobra, to jak wziąłem, anulowałem już przypadkiem, to w kolejnym odcinku się widzimy, w tym będzie to wszystko i do zobaczenia. Hejo!